Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko wszystkim, Bartosz Urbański, MMA bądź na bieżąco, a ze mną Konrad Karwat, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Konrad, walczyłeś na High League dwójce, mija mniej więcej pół roku, wracasz do oktagonu. Jak się czujesz, że ponownie będziesz mógł pokazać swoje umiejętności w klatce?
Raczej brak umiejętności. <laughs> Nie, no coś tam ćwiczę cały czas. Mam nadzieję, że się pokażę lepiej, lepiej niż w pierwszej walce. Pół roku, długo, niedługo, wiesz, to też są freaki, więc wydaje mi się, że to taka częstotliwość jak na Freak Fightera to jest okej, co pół roku się bić, nie?
Skromnie podszedłeś do tematu, ponieważ wygrałeś z Tarzanem w dość mocnym stylu. Było tam mocne zasypanie w Ground and Pound, pamiętam. A potem ostatnio Tarzan też się pokazał rewelacyjnie, więc to tym bardziej dodaje takiego prestiżu w twojej pierwszej walce.
Ja uważam, że zapaśniczo się pokazałem w miarę dobrze, w parterze okej, no ale stójka była beznadziejna. No i chciałem tą stójkę teraz troszeczkę lepiej pokazać. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, mam nadzieję, że przez te pół roku coś się nauczyłem i będzie dobrze.
Rywalem Radek Słodkiewicz, czy można powiedzieć taki weteran freak fightów, bo toczył walki m.in. z bratem Mariusza Pudzianowskiego, walczył z Akopem Szostakiem, czyli z głośnymi, można powiedzieć, osobistościami w internecie i w kulturystyce. Niestety 0-2 rekord. Jak ocenisz go jako rywala?
Wiesz co, ale to też nie patrzmy przez ten pryzmat 0-2, no bo tym Pudzianem się bił tam faktycznie, to nie było tak, że poszedł, położył się, odklepał i dziękuję. No, tam była mocna bójka, napierdzielał się. Powiem ci, zaskoczył mnie kondycyjnie na pewno w tej walce z Krystianem, bo napompowany chłop, wiadomo, kulturysta, a tego prądu miał tam trochę.
Warunki fizyczne są po twojej stronie, z tego co słyszałem na konferencji. W jakiej walce...
Nie, wiesz, chyba on jest centymetr wyższy ode mnie.
Ale wagowo to masz przewagę, tak? W jakiej wadze się spotkacie w oktagonie?
Wiesz co, z tego co z nim rozmawiałem, on waży 105, ja ważę teraz 110, ale ja do tych 105 zejdę, więc będzie ważyć tyle samo.
Powiedz mi, jakie założenia taktyczne mogą być pod takiego rywala, ponieważ no, Tarzan był bardzo wysoki, tak? Trzeba było uważać na jego zasięg, a tutaj rywal twoich gabarytów, więc podejrzewam, że na pewno inne założenia.
Wiesz co, jakbyś mnie zapytał, jak złapać walizki albo jak przetacza się oponent, to bym ci powiedział. A co do tego twojego pytania, no to już do Jacka Żelazki, do Marcina Bandla, oni są od tego. Ja tylko słucham, co wymyślą, to będziemy robić.
Dobra, Konrad, jeszcze pytanko takie, bo ostatnio byłeś widziany w Prime MMA, prowadzący część studia, czy jako współprowadzący studia. Współpraca wyglądała mi na taką, że możliwe, że pojawisz się również tam w oktagonie. Jakie są ustalenia, czy jest szansa na to, że będziesz mieszał swoje występy w tych dwóch federacjach?
Wiesz co, to już musieliby się dogadać Federację Prime High, ale ja tam się dobrze odnajduję w tym studiu, mam nadzieję, że będę mógł to prowadzić cały czas. Z tego co tam widziałem, ludziom też się podobało, więc chciałem to ciągnąć dalej.
Skąd zajawka i skąd wyszła taka opcja w ogóle, żebyś brał udział też w prowadzeniu studia?
Wiesz co, zawsze było moje marzenie, żeby właśnie komentować, znaczy mój święty pamięci dziadek zawsze mówi, że kurczę, Konrad, fajnie jakbyś jakieś mecze komentował, bo tam gdzieś oglądając z dziadkiem mecze piłki nożnej, zawsze tam sobie ja komentowałem, on tam słuchał, wiesz, potem wiadomo jak to za dzieciaka było, ale no tak gdzieś, że tak powiem, na górze jest i mam nadzieję, że się ucieszył z tego, moim zdaniem ucieszył się z tego wszystkiego, co robię, właśnie z tego prowadzenia studia najbardziej.
A powiedz mi jeszcze, bo widziałem w poprzednim wywiadzie, że gdzieś tam Tarzan poddymiał, krzyczał, że idę po ciebie. Czuję, że pewnie leży mu ta przegrana gdzieś tam na wątrobie. Chciałbyś jeszcze kiedyś dać mu szansę walki, rewanżu?
Możemy zrobić rewanż, dla mnie to nie ma problemu. Jeżeli mówię, dogadamy się z warunkiem finansowym, to możemy robić. Bo, słuchaj, wyszedł do tej walki, można powiedzieć, z marszu, tak? Należy moim zdaniem mu się ten rewanż i możemy się bić.
Tak jak powiedziałeś, to są freak fighty i walki, wiadomo, nie są do końca na takich samych zasadach jak w sporcie. Jak dużo walk rocznie chciałbyś ty prowadzić? Jak dużo chciałbyś, jak często chciałbyś się pokazywać w oktagonie?
Na tyle, ile mi pozwoli rodzina, to <laughs> ma chyba najlepsza odpowiedź. Ja bym chciał jak najczęściej, no ale też wiesz, ja też prowadzę tam, że tak powiem, różne biznesy swoje i tego czasu mam naprawdę mało teraz. A no, mam córeczkę w drodze, więc jak się urodzi, to będę chciał czas raczej rodzinie poświęcić i troszeczkę sobie dam spokoju.
Trochę przerwy. Powiedz mi jeszcze, jak wygląda twoja kariera w strongmanach? Czy ty to zawiesiłeś, kontynuujesz? Nie do końca śledzę, przyznam szczerze, więc dlatego też pytam.
Wiesz, to raczej kariera w strongmanie na tą chwilę jest zakończona, chociaż nie wykluczam, że może z raz jeszcze się gdzieś tam pojawię. Nie mówię, że teraz, po prostu tak dla...
A tak bardziej dla przyjemności, czy na serio się przygotujesz i tak jakby weźmiesz to na poważnie?
Nie, o takich przygotowaniach poważnych nie mam mowy, nie chcę ważyć już 140 czy 150 kilo. To jest za dużo dla mojego organizmu. Organizm tak w młodym wieku dostał, że tak powiem brzydko, strasznie po dupie. Nie chciałem go dalej nadużywać, więc raz na pewno gdzieś tam, na pewno. Może raz wystartuję, ale na pewno nie będą to takie przygotowania, jak były kiedyś.
Rozumiem, ale to...
O, widzisz, po co dałeś fajny pomysł, Freak Strongman.
Freak Strongman. Kolejna federacja, stary, teraz...
Ale to teraz w strongmanach freaków, wiesz, na przykład Adam Małysz by dźwigał walizki, wyobraź to sobie teraz, co?
A to by było zajebiste, stary.
Zajebiste by to. Kurde, chyba to wyciąć, bo to jest, jak coś to jest, ale to jest nagrane, to jest mój pomysł, żeby później mi to tak się nie podkradł.
No, żebyś potem, wiesz, procent odciął, nie?
Tak. No.
Ale naprawdę ciekawe, bo to też, wiesz, na pewno fajna dyscyplina i mało kto tak jakby to uprawia na zawodowo, więc fajnie było zobaczyć takich laików dźwigających, wiesz, taczki.
No i wiesz, ta młodzież, która tutaj przychodzi na konferencję, moim zdaniem, jakby się włączył te zawody, to by otworzyli oczy, by nie wiedzieli, co to jest, bo nie każdy, wiesz, to ty pamiętasz to, bo to widziałeś w TVN-ie, ja to pamiętam, widziałem w TVN-ie, ale taki chłopak czy tam dziewczyna, która ma 13 lat, to nie wiem, co to jest w ogóle. Zresztą wcale mi się nie dziwię, bo tego nigdzie nie ma, więc nie ma.
No popularność tego spadła, to trzeba tutaj powiedzieć.
I to też nie można mieć pretensji do ludzi, o, dlaczego nie oglądacie? Ktoś tego nie chce oglądać, nie ogląda. Chcą oglądać freak fighty, to freak fighty są na topie. To nie można, wiesz, wkurza mnie tak, jak ludzie raz mówią, a bo piłkarza, piłka nożna i tak dalej. Skoro jest na to popyt, czemu ma tego nie być?
Samo z freak fightami, gażami dla zawodników.
Tak. Dokładnie.
Wiele osób się tak jakby ma ból dupy, tak powiem brzydko.
Tak. Ale nie można, więc tego mówię, tak
No taki rynek, tak? Jest podaż, jest popyt.
okiem normalnego człowieka, który to się wziął z przypadku, wam powiem, że no nie można mieć tu do nas pretensji, że są takie pieniądze wypłacane, no bo skoro chce ktoś to się oglądać i chce ktoś płacić te pieniądze, to co ja mam teraz zrobić?
Nie brać ich pieniędzy?
No to by było bardziej głupie niż z drugiej strony.
No właśnie. No właśnie.
Jeszcze na koniec zapytam cię o atmosferę dzisiaj na konferencji, bo tego nie przegadaliśmy. Jak relacja wymiany zdań z Radkiem, jak w ogóle się czułeś na swoim panelu?
Nie, no wiesz, tutaj wiedziałem, że to nie będzie żadnej zadymy i tak dalej, że pewnie ludzie na to nie zwrócą uwagi. Tutaj skupiamy się na aspekcie sportowym z Radosławem. Pokażemy, kto jest lepszy, strongman czy kulturysta i postawmy sobie takie pytanie i odpowiemy sobie 17 września.
Taki klimat tobie bardziej odpowiada, sportowy, czy chciałbyś kiedyś mieć taki konflikt poważny, jak to jest w freakach i gdzieś tam trochę czuć więcej złości do przeciwnika?
Nie, chyba nie, wiesz, mi to odpowiada coś takiego. Jeżeli tam ktoś, wiadomo, by coś tam do mnie śmierdział, że tak powiem, to ja nie będę mu dłużny. Też język mam, nie uważam się za idiotę, więc coś tam też umiem odpowiedzieć. Więc jeżeli będzie konflikt, to będzie konflikt. Jeżeli jest Radek Słodkiewicz, który jest, że tak powiem, w porządku gościem, jest ikoną sportów, kurde, no, kulturystyki w Polsce, sportów sylwetkowych w Polsce, no to co ja o czym mam się z nim kłócić? No ja mam wymyślać na siłę jakieś zaczepki, no bez sensu.
No trzeba pozostać autentycznym, wtedy to wychodzi najlepiej. Dziękuję.
Na bazie Strong Ekipy najlepiej pozostać autentycznym.
Dokładnie. I tym cytatem zakończymy. Dziękuję bardzo i powodzenia w przygotowaniach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.